Klocki! No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play z Minecraft Survival Sezon trzeci, tak jest, witajcie widzowie. E, jak widzimy, bądź też nie no, kurde, e, dzisiaj lecimy z Minecraftem, kurde, nareszcie mam czas, żeby go e, nagrać, tak, bo ostatnio kuźwa, tak, no, e, licho z czasem, nawet, kurde, miałem streama robić, kurde, i w sumie tak go zacząłem streamować, ale zrobiłem tylko te y, ogłoszenia parafialne, a miałem jeszcze coś tam grać, robić, zresztą sami widzieliście, y, sobie poszłem po prostu, no, y, nieważne, tak. Y, dzisiaj, y, tak jak tutaj widzicie, bądź też y, i nie, y, działamy sobie w Minecrafta, pykamy. Ym, Tak, dzisiaj robimy sobie wyprawę i mam w sumie, jak pamiętacie, w jednej ze skrzynek, nie pamiętam już przy jakiej strukturze, czy przy ruinach portalu, czy przy jakiejś innej, mniejsza o to, znalazłem zbroję dla konia i gdzieś indziej znalazłem siodło i mam smycz. Jeszcze jabłka wezmę, gdzieś miałem chyba, tak, na nowej bazie. Zaraz tam pójdziemy. Znaczy no popłyniemy w sumie, bo parę rzeczy się zmieniło, wam, poka wam pokażę. Znaczy no trochę tam taka kosmetyczna zmiana. Nawet nie wiem czy w sumie czy zauważycie na pierwszy rzut oka, ale pokażę wam. No także co, i potem idziemy na tą wyprawę, o której wspominałem w poprzednim odcinku, kurde. Tak. W poszukiwaniu bagien i ogólnie może tych komnat próby, to coś trzeba robić, kurde, tutaj coś zwiedzać, a nie y, zamulać, tak. Y, ile można, kurde, bawić się w budowanie, kurde, tak jest. Y, no i co jeszcze miałem powiedzieć? A, kurde, nasza piękna, ukochana seria Minecraft Survival sezon trzeci, już niedługo, za około tydzień, jak teraz nagrywam, będzie miała już rok, także kurczę, czas nieźle przeleciał, nie powiem, że nie, kurde. Yy, no, także śmieszna sprawa w sumie. Yy, ja to pamiętam normalnie pierwszy odcinek, jakbym wczoraj nagrywał, także nieźle.
No. Dobra. Yy, lecimy. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz i, i lecimy z odcinkiem, tak jest. Dobra, kurde. Jesteśmy. W kominku się pali. Yy, no tutaj, o, patrzę nawet, że mam dwa siodła. Tego się nie da stakować, zapomniałem. Yy, czy ja potrzebuję budulca? Ziemię zostawmy. Tego drewna tropikalnego też zostawmy. Płotki niekoniecznie. Bo chcę mieć w razie czego miejsce w ekwipunku, wiecie o co chodzi. W razie jakiejś jakby była okazja, kurde, jak to się mówi, yy, coś ogarnąć. Tak, zmiana kosmetyczna, tutaj w sumie nic się nie zmieniło, ale uwaga, uwaga, pam pararam pam pam. Yy, tak mi się nudziło jednocześnie i po godzinach, kurczę, też tak, yy, w sumie ostatnio gram w inną grę bardziej, ale o tym się przekonacie na następnym odcinku, że Hawajes stwierdził, hmm, kurde, chyba za nisko zrobiłem ten dach i go podwyższyłem o jeden blok. Powiecie, że pierdoła i to w sumie taka totalna, ale to tak naprawdę to trochę roboty było i to no, podmurowałem tak cegłą, nie wiem czy to ładnie wygląda, ale to tak wiecie, widać, że coś było przerabiane, nie tak fajnie, śmiesznie, no. Yy, także idziemy spanko, pokażę wam jak tutaj, o, widać, od razu to poddasze lepiej wygląda, bo jest bardziej taka przestrzeń większa jest, kurde, no. Lepiej to wygląda. Ten balkon trochę powiększyłem i to w sumie tak wszystko. I myślę, że już tak raczej zostanie. No i ten pokój tak trochę lepiej wygląda, bardziej klimatycznie. Sufit to mi się tak udało zrobić, że praktycznie nie wygląda jakby, jakże to jest na piętrze. A na upartego mógłbym to całe zrobić z półpłytek. Nie musiałbym tego takiego czegoś tutaj robić z, z schodków. To w ogóle już by byłby idealnie kwadratowy pokój. To w ogóle nawet nie widać, że to jest na poddaszu, także naprawdę mega. No i y, pokój jak to pokój. Obrazy zmieniłem i poza tym, tak jak wam w poprzednim odcinku zaprezentowałem, e, to tak to wygląda. Cały czas miałem tutaj robić, trochę to umeblować. Na jakimś live'ie trzeba to zrobić, się za to zabrać będzie. Bo no i zbrojownia, zbrojownia, kurde, została, to, trochę się zapełniła częściowo już. Trochę rzeczy zdobycznych łuków, kusz umieściłem po tych rozbójnikach, a w bibliotece też troszkę więcej tych książek z zaklęciami mam, udało mi się pozyskać. No i jeszcze dwie w sumie mi zostały, nie, jedna mi została jeszcze w starej bazie, to możemy przynieść. No, dzisiaj się wybieramy w tamte rejony, tam, tak, tam, bo mimo, że tutaj już jakiś czas mieszkam, wy-, wybudowałem tutaj bazę, y, to jeszcze mnie w tamte rejony aż tak nie, y, jakoś nie kusiło, żeby iść. Dlatego wybierzemy się tutaj teraz. Y, tak jest. Zobaczymy, y, co spotkamy w drodze. No i po drodze mam nadzieję też, że jakiegoś konia się spotka, to bym go oswoił. Dlatego zabrałem, y, siodło, y, zbroję, et cetera. I jabłuszka oczywiście. No w sumie trochę okłamałem, bo tutaj, tutaj byłem akurat, tak. Y, widać, że tutaj ktoś coś wybudował. Tutaj akurat byłem, ale tak maksymalnie, o właśnie, tak jak, y, no bo z-, zaznaczyłem sobie, bo z, y, wtedy łódką pływałem, to przy wybrzeżu chodziłem. Zauważyłem, że jest Pillager Outpost i stwierdziłem, że muszę go sobie oznaczyć w jakiś sposób. A później, kurde, tak tutaj zacząłem, y, lądem, tak jak teraz podróżować tam. I kurde, patrzę, ty fajna góra, ty może bym się tu wybudował, nie głupi pomysł. No i tak wyszło w sumie. Ale dobra, my lecimy bardziej, e, wybrzeżem, tak? Po swojej lewej stronie, żeby morze cały czas mieć z boku, e, tak? Po lewej stronie, żebyśmy widzieli. Bo przy wybrzeżu może coś być ciekawego, zawsze może jakiś wrak statku czy coś w wodzie może być. Albo jakieś skrzynki pod wodą, struktury. O, widzę chyba, e, widziałem netherrack. To możliwe, że mogą być stru-, y, ruiny portalu, struktura. A co do tych komnat próby, to nie wiem w sumie. No jest coś tam. Y, o kurde, ale tu fajne wybrzeże jest takie. Oj, wungiel. Fajne wybrzeże takie, y, skaliste. Fajnie to wygląda. Kurczę, już mam czterdziesty drugi poziom. Mógłbym pomyśleć w sumie, y, nad lepszą zbroją, ale na razie nie chciałbym następnej craftować. Ewentualnie tą, y, tutaj będę sobie... A tutaj nie mam żadnych te, zaklęcia, nie mam żadnego na napierśnik. Ciekawe. Y, ewentualnie, y, dopiero później, jak już uda mi się, y, znaleźć pierwszy, ym, O kurde. No jak uda nam się w Netherze, kurczę, te, te, te pradawne zgliszcza znaleźć pierwsze i zrobimy yy, nethera, netheryt, to, yy, to coś tam będę myślał, żeby zrobić lepszą diamentową zbroję i ulepszyć ją yy, na netherite'ową. Yy, ostrość dwa, krzesiwo, krzemień. No będzie jak znalazł do yy, klątwa uwiązania. Niezniszczalność trzy. No będzie jak znalazł yy, do zbrojowni, żeby powiesić zdobyczny miecz. Znaleźny. Tak, znalezione, nie kradzione. Czy tam coś jest oprócz jaskini podwodnej? Kojarzy mi się to wybrzeże, chyba tutaj już kiedyś byłem. Możliwe. O, jeden szmaragd. W ogóle po ostatnim odcinku już mi ten, ten zszedł, ten bohater wioski, ale i tak w sumie za bardzo nie skorzystam z takowego, bo tam kowala nie było. Nie wiem w sumie, czy ten bibliotekarz był tam, nie pamiętam, ale jak mówiłem, taka lipna ta wioska. Lepsza by się przydała. No kurde, żelazo jeszcze tutaj. Kurczę, tutaj fajne. Tutaj pewnie jakaś jaskinia. Mhm. Ciekawe, ciekawe. Zaśnieżone szczyty. Miałem przy wybrzeżu się poruszać w sumie. O. Dobra, idziemy stąd. Nie ma co tutaj siedzieć. Przebywać tutaj. Nie ma co. Ale tutaj. Jocie dupie, ale tutaj tereny. Dowalona jaskinia. Czy tam są jakieś kopalnie? Nie wiem, ale w sumie y, przypomniało mi się teraz o tej mojej jaskini blisko y, starej bazy, kurde, że tam w sumie też tego wszystkiego nie, nie zwiedziliśmy do końca. Także też y, mega sprawa. A ja chyba wiem, gdzie my jesteśmy, kurczę. To w złą stronę poszedłem. Jak ja tu już chyba kiedyś byłem. Kojarzę to wybrzeże. No nieźle, nieźle. Nieźle, nieźle, kurde. Hawajes się pomylił. To nie te kierunki zwiedzania.
Bo tutaj mamy góry. Góry, zaśnieżone góry, lasy brzozowe. Tutaj nic nie ma, kurde, ciekawego. Niestety. Także uprawa... Ja pierdzielę. Także wyprawa na razie taka średnia, bym powiedział. Jedyne co to trochę świerkowego drewna mogę sobie wziąć. To są sypki śnieg, nie, nienawidzę sypkiego śniegu, no nie, no. To jest takie denerwujące. Zapomniałem już, jak na początku serii się obsrałem przez ten sypki śnieg. A water skill, przepraszam bardzo, to gdzie wiadro masz? Od czego masz wiadro? Zaraz zginiesz i się skończy. Ale jak już tu wpadłem z odwiedzinami, to tu ciekawa jaskinia jest. Nie, ale znowu dużo mobów będzie, wszystkiego. Nieciekawie. Nie, to nie dla mnie. Ale w którąś stronę wypadałoby się wybrać. Tylko w którą? Oj, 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 oj. A miałem nadzieję na konia jakiegoś. Ale takowego na razie nie widzę. Naprawdę trzeba patrzeć pod nogi, bo ten generator terenu to masakra. jeden dwadzieścia, kuźwa. Nawet jeden dwadzieścia jeden. Hehe. Nie no, ale tu jest świat raczej jeden dwadzieścia typowy. Chociaż nie wiem, czy generator się czymś różni. Raczej takie kosmetyczne zmiany. Nie no, wszystko fajnie, pięknie, ale troszkę, troszkę laguje. Dobra, na razie nic ciekawego. Jak coś znajdę ciekawego, to włączę nagrywanie, bo na razie nie widzę sensu nagrywać, bo nic ciekawego po prostu tutaj nie ma. Hmm. Dobra, widzowie, kurde. Mamy jakieś ciekawe tereny ogólnie rzecz biorąc i mamy konie, ale zanim do tych koni dojdziemy, to uhuhu. Teraz które, jakiego konia sobie wybrać? Jakiego miałem w poprzednim sezonie? Kurczę, powiem wam, że nie pamiętam już. Musiałbym sobie pamięć yy, odświeżyć yy, pamięć, jakiego koloru miałem konia. Taki szaro, ciemny, taki szary, albo taki. Myślę, że taki cyntkowany fajnie wygląda, ciekawie. Yy, no. Nie znam się. Siema. Lubisz mnie czy nie za bardzo?
Proszę cię, polub mnie. Mogę ci siodło nałożyć na ciebie? Nie, nie chcesz. Nie chcesz. A jabłka byś jadł. A jakiś tutaj inny któryś zechce, żebym go dosiadł? Chyba nie. No, no kurde, taki szmat drogi już konia szukam, kurde, no gościu, zlituj się, masz jeszcze jabłko. O, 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 jest szansa, że mnie polubi. Może mnie nie zrzuci z siebie. O, udało się, najlepsi przyjaciele. No i spoko. No i mamy konia. Ta, tak to, to wyglądamy, kurde. Na koniu. No tylko, że szkoda, że mamy noc ogólnie. Dobra. To patatajamy dalej. Może coś spotkamy ciekawego. Mamy rzekę. Ciekawe tutaj jest wybrzeże, ale widzę, że mamy już kolegę, kurczę. Konno się ciężko walczy bardzo. Z konia. No ej, nie będziesz mi tu, kurde, kolegi mojego atakował. Już, kurde, jeden i pół serduszka ci zabrali. Trzeba wracać na bazę chyba, bo tutaj niebezpiecznie jest. Bardzo. Dość. Dość bardzo niebezpiecznie, ale jednak tutaj nic ciekawego nie ma. Także wracamy stamtąd, skąd przyszliśmy. To jest. No konno teraz będzie na pewno szybciej zdecydowanie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Że powinno być szybciej. Bo to jeden dwadzieścia jeden to tutaj kurde dramat jest normalnie. Się poruszać po tych górach wszystkich, po tym wszystkim, to po prostu trzeba mieć niezłą psychę. Osadnik zombie. O kurcze. No nieźle. Czyli gdzieś w pobliżu wioska je, jest. Dobra, czy tutaj nie ma koryta jakiejś rzeki, czegoś takiego? Nie. Czy ja tu mogę zjechać? Mogę niby. Tylko czy ja tu teraz wjadę wyżej? Poruszam się w takim dole. Widzę, że mamy przeszkodę w postaci wody. Co teraz? I co teraz? O, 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 o. It's, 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 it's. Trochę tak dziwnie się czuję, ale no. Taki niestety jest ten Minecraft jeden kropka dwadzieścia, że tutaj się ciężko po prostu konno poruszać teraz, kurde, na tym koniu jest. Może ja bym to jednak szybciej przebył, jadąc tak, wiecie, Dobra, czy ja tutaj gdzieś... O dobra, tutaj w tej jaskini byłem. Czy ja tam górą szedłem, wyżej? Oj, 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 oj. Zapomniałem, że trzeba uważać na gałęzie i tego typu rzeczy, bo damage możemy dostawać. Oj, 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 oj. O nie, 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 nie. Na, na drzewo wjechałem, nie? Super sprawa. Dobra, powoli zjedzie gościu. Jak mu dać na imię, jeszcze nie wiem temu koniowi, ale dobrze byłoby go, żeby go tutaj stąd jakoś wyprowadzić. No nie, no, no super. Nieźle. Jak ja tu teraz mam przejechać, co? jeden dwadzieścia, pozdro. Dobra. Poruszamy się dalej. Znajome wybrzeże. Teraz by się łódka przydała. Hehe, bo tutaj rzeka jest, kurde, patrz. Hmm. I co my teraz robimy, kurde, koniku? No widzisz, no. Dobra. Nie mam innego wyboru. Szybka łódka musi być, zostać skraftowana. Bo tu nas zaraz potwory dopadną i dopiero będzie. Spokojnie, zaraz. Zaraz jakoś się stąd. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, uważaj na te, na, na potwory i na inne tego typu rzeczy, bo to jest, wiesz. No i fajnie i podróżuje za nami, kurde, koń. O to chodziło. To może my popłyniemy już łódką, będzie szybciej. Tak gdzieś na plaży wysiądziemy. Bo tutaj dość sporo potworeksów, kurde, belemole. Ja tu kojarzę te rejony. Chyba ja tu kiedyś byłem już yy, w tej serii. Takie déjà vu mam. Jakbym już tutaj w tym sezonie gdzieś tutaj był, w tych okolicach, ale to może mi się tylko zdaje. Nie wiem. O, są mi te ruiny portalu, które mijaliśmy tym wybrzeżem. O, już widać, kurde, z komina leci dym. Płyniesz za mną, płyniesz za mną. Dobra, jeszcze tutaj nie będzie. W porcie cię wysadzę, o. Jeszcze kawałek do portu jest.
W poprzednim sezonie był chyba... Yy, Lechu? Nie, nie Lechu. Yy, Lechu... Mietek, o, był Mietek w poprzednim sezonie, koń Mietek. Także teraz nie wiem, jaki będzie ten... Nie mam pomysłu na imię dla konia. Może jakieś... Kurde, o, ekipa już za nami czeka, słuchaj, kurde. Niezła ekipa za nami tu już czeka, wiesz? Także trochę nieźle. E, tylko żebym przypadkiem swojego konia nie zabił. Słuchaj, kurde, bo... No ci powiem, że... O, i mi banie, kurde. No i kurde konia se pote. Super. Tylko nie umieraj. Please. Please, nie umieraj. Koniu. Ty kurde, głupi ty. Teraz jest większa szansa, że może mu się zdechnąć. Chociaż nie, no ma niby tutaj. Dobra, kurde, widzowie. Sytuacja krytyczna. Strzelają kaj do mnie tu. Wjeżdżamy, kurde, koniem tutaj. Już myślałem, że się nie zmieścisz po tych schodach. No dalej, no. Nie możesz tu jechać? Co ty? Latarenka przeszkadza, ja cię. Pyca. Jedź, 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 jedź. No, kurde, zaraz wstanie świt. Także... Mm, dobra, chodź koniu, bo widzisz, że tutaj ciężkie czasy. No też nie możesz się zatem. Ja cię. Dobra, to trzeba podwyższyć. To już wiem. Chodź. No, także misja udana. W sensie w sumie nic za bardzo, za bardzo ciekawego nie było. Ale no konia raczej będziemy musieli tutaj gdzieś. No nie, no znowu się pali, kurde, wodę trzeba wylać, bo znowu mi się koń palił, kurde. Ja cię pierdzielę, ten koń to już tyle dostał, że misja w miarę, myślę, udana. W sensie, no za wiele to tutaj się ten nie... Yy, tutaj jesteś bezpieczny, kurde. Jak będę miał jakieś jabłka, to ci dam. Ja cię pierdzielę. Czy ja mam jakieś jabłka? Mam jedno jabłko. Na upartego to dwa. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Taki spontaniczny na szybko, bo też nie wiedziałem, co by tu nagrać, yy, co by tu zrobić. Yy, także co, łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego odcinka. Elo.